Witajcie, widzowie, i dziś opowiem o otocinklusie przyujściowym, powszechnie zwanym otoskiem. Jest to ryba często umieszczana w akwariach roślinnych, ponieważ zjada glony z powierzchni roślin, ale też często siedzi na szybach. Tak jak właśnie tu jest pokazane, otosek siedzi na szybie. W naturalnym środowisku żyje w dorzeczu górnej i środkowej Amazonki. Jest on łagodny dla ryb, dlatego chętnie trzymany z innymi w akwarium wielogatunkowym. Dorasta do 4 cm długości. Lubi chować się w różnego rodzaju kryjówkach, pod korzeniami, w roślinności wodnej albo w zakamarkach. Jest on rybą denną. Cześć, pa, koniec.